Siemanko, z tej strony Wojnek King i w dzisiejszym odcinku, takim króciutkim, przeszukujemy magazyn burmistrza. Wejście do magazynu jest zamknięte. Znajdź wejście podziemne. Okej. A tędy nie wejdziemy, widzę. Pewnie od tyłu. No jasne. Chodźmy. Zobaczmy, co ten burmistrz tam ma. Ochroniarz burmistrza. Tu będzie pewnie dwóch. A, mówiłem. Nawet trzech. A, proszę panów, tak się nie strzela ładnie. Oj, iluż was tu? No tutaj przybywam od burmistrza. Następny kolega. Ładujemy karabin. Dobra. Widzę, że też was sporo. A może tak tymi strzelbami nie będziecie wywijać? Dobra, a z tobą co zrobimy? No to. Idziemy dalej. Zakrętasy tu. Dobra, kodzik. To teraz moja sprawność. Ojć. Jest. Jest. Mamy to. Otwórz drzwi do piwnicy. Co tu masz? O kolegów. No nie mogłeś tego jednego amma mieć. Dobra, przeszukujemy. Taki sobie ten magazyn, tak jak widzę. Tu ma biuro, widzę też. A, widzę, widzę. Powtórzyło się. Dokumenty. Co tu mamy? Weź dokumenty i bieramy komputer. No to będziemy grać w Minecrafta. Tak więc mówiłem, to będzie króciutki odcineczek. Cześć!